Siemanko, z tej strony Filip, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku u mnie na kanale, w kolejnym odcinku z Od Żula do Króla, odcinek numer 23. Jak dobrze pamiętam. A my dzisiaj sobie pięknie lecimy naszą czterdziechą prasować. Wiem, że w poprzednim odcinku też prasowaliśmy. No ale jednak jest trochę tych pól do poprasowania. No dlatego po prostu sobie dzisiaj też będziemy prasować i tyle. Dobra. Jedziemy sobie pięknie 40. Tutaj nam dało 4 belki z tego pola. Więc tak, zostały nam jeszcze dwa pola. Nie, trzy pola. Trzy pola nam jeszcze zostały do sprasowania. Więc myślę, że tak. No na pewno cały odcinek dzisiejszy sobie poprasujemy. No i fajnie będzie to wyglądało, bo będziemy mieli już tą akcję ogarniętą. No i następny odcineczek, no to będzie zbieranie beleczek. No, na samym począteczku zostawcie łapeczkę, subika, jeżeli ktoś jeszcze nie ma, bo to mi bardzo pomaga. Możecie napisać komentarz, a przypnę serduszko. Tak. Czekajcie, to jest film na wtorek. Tak, no. No, oglądacie to we wtorek. Mniej więcej w tym momencie, kiedy wy to oglądacie, ja jestem u wujka na gospodarstwie. Dobra. Wbijamy trójeczkę i jedziemy. Mniej więcej jestem u wujka na gospodarstwie w tym czasie. Może kamerę zabiorę i nagram wam na przykład, jakie są maszyny u wujka. Nie wiem, nie obiecuję, jak to będzie tam wyglądało. Zobaczymy, tak?
No. Tak ogólnie, no to dziękuję wam za taki fajny live'ik w sumie. W niedzielkę. Ja to nagrywam w poniedziałek. A w niedzielkę sobie byłem... No live'ik był. No i bardzo fajnie, żeśmy sobie trochę pogadali. Bardzo miło się zaskoczyłem. Bo gadałem z... Czekajcie. Czekajcie, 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 czekajcie. Ja wam powiem z kim. Tylko teraz zapomniałem, ale tak ogólnie z Matetek 2, z Matetkiem 2 żeśmy sobie pogadali, no wbił do mnie na live i pogadaliśmy trochę. Jeżeli to Matetek oglądasz, to serdecznie pozdrawiam. No, trochę żeśmy pogadali. No, może zrobimy jakiś collab. Nie wiem, nie wiem. Zobaczymy. Wiem na pewno, że na 100% sobie pogadaliśmy trochę. No i tak fajnie można powiedzieć, że czas spędziliśmy. Dowiedziałem się, że Matetek też ma swojego Władimirca. Ten tak. No, ogólnie teraz tam nie żeby coś, nie mówię, że na 100% będzie collab z Matetkiem, że będziemy nagrywać coś. Bo tak on tylko do mnie wbił na live'a. Na live'a żeśmy pogadali, ja się zapytałem, powiedział, że się zastanowi. Tyle, nie? No. Tak ogólnie, no to on to bardzo przyjemnie live'ik nam zleciał.
Tak. No, ogólnie niedługo teraz lecimy po 80 subskrypcji, ale niedługo będzie stóweczka na naszym kanale. Ten super się rozwijamy. Bardzo mnie to cieszy, że się tak szybko mój kanał rozwija, bo można powiedzieć, że w miesiąc, no dobra, w 2 miesiące kanał się rozwinął bardzo mocno. Naprawdę, może i w tym momencie wyświetlenia trochę spadły, ale ja to widzę, że po prostu są takie miesiące, że spadają też u wszystkich youtuberów farmingowych. Ja też widzę, że spadły trochę wyświetlenia, ale no, mówi się trudno, tak? Ważne, że te subskrypcje fajnie lecą. Ci, co chcą, to oglądają. No ci, co nie, no to mówi się trudno, nie? No. Ogólnie jeżeli chodzi o ulepszenie komputera, to czy coś się zmieniło? Aktualnie powiem wam, że no wczoraj wleciał donejcik Dyszka. Dycha w donejcie wleciała od Lolka. No i fajnie, jeżeli to oglądasz, Lolek, to dziękuję. Fajnie, bo coraz bliżej jest też tej obudowy. Jak będzie fajnie wymieniona obudowa, to już wtedy sobie będziemy zbierać na zasilacz. Jak sobie pozbieramy na zasilacz, to wtedy sobie będziemy zbierać na... No właśnie, na co? Po zasilaczu zbieramy na kartę graficzną. Raczej. Tak mi się wydaje, że w takiej kolejności bym to chciał wszystko sobie poogarniać. No ja wiem, że jak procesor wymienię, to też zawsze trochę lepiej tutaj to będzie wyglądało. Może i jakoś super bardzo by się wydajność tutaj i oglądania i giereczki nie zmieniła, w sensie, że grafika. No ale może by takich lagów nie było. No wiem, że te lagi czasami są i czasami, kurde, przeszkadzają. No ale aktualnie to mi w tym momencie nie ma lagów, więc się cieszę. I jest fajnie, nie? O, dobra. Z tego pola też trochę tych beleczek było.
Okej. Jedziemy sobie. Pięknie. 40 ogień. 40. Teraz trochę dostaję akurat. Z tą prasą. Ale myślę, że to tak w miarę będzie fajnie wyglądało, jak ta 40 też będzie do czegoś używana, bo 40 była kupiona kilka odcinków przed żniwami. W sumie ona była kupiona na nawozach. Na odcinku z nawozów chyba, albo z siewów ostatnich. No i co, ją wyremontowaliśmy i tak naprawdę to nic takiego super żeśmy nie porobili, powoziliśmy tylko. Zresztą wy chyba nawet nic nie widzieliście z wożenia zboża. Bo wszystko chyba poza odcinkiem pozwoziłem. To akurat tak mi się wydaje, że to tak było. No ale teraz sobie będziemy tej 40 trochę używali. Myślałem, że ten samochód mi przyzwoni tutaj. Nie byłoby fajnie. No, 40 sobie poużywamy trochę. Tak o, żeby było. No. Sobie fajnie jedziemy. Na następnym odcineczku sobie będziemy zbierali pięknie beleczki. Jak sobie te beleczki pozbieramy, to wtedy po pozbieraniu beleczek będą akcje pożniwne już. Tak. Czyli na pewno jakieś wapnowanie. Coś takiego, nie? W sensie w tym sezonie już będziemy siali rzepak.
Rzepak w tym sezonie będziemy już sobie siali, dlatego no pod te pola, na których będzie rzepak, sobie i wylejemy gnojówkę. Wtedy to sobie ładnie przeoramy. A po przeoraniu damy ten. Damy dopiero wapno, dobijemy i wtedy dopiero zasiejemy. Tak, żeby te pola pod rzepak przygotować, żeby ten rzepak jak najlepiej sypnął, nie? No, żeby po prostu zarobić. Żeby zarobić, bo kurde trzeba by sobie tutaj trochę pokupować pól i w ogóle. Ten stack. Kurde, dużo tych belek ogólnie będzie. No. Nie myślałem, że aż tak dużo tych beleczek będzie tutaj. No, ale tak ogólnie 40 wydaje mi się, że fajna. Fajnie sobie ją porobimy. To się wiecie, no ogólnie no to 60 była na rolniku zasady. Wiem, że co prawda tam było te 13 odcinków aż. Dlatego wziąłem Zetora. No ale jakbym wziął też 60, no to co? Bym miał wszystko, co było na rolniku zasady. Absolutnie takie same zestawy. W sensie ciągniki. No dlatego to tak średnio według mnie by wyglądało. Nawet kombajn by był chyba ten sam, tylko że tam miałem kabinę. A tutaj jak jest 40, to to jest totalnie inny ciągnik. To jest pierwszy raz w ogóle na moim kanale, kiedy widzicie 40. Pierwsza seria. No dlatego myślę, że fajnie. No resztę też tych. Resztę ciągników też raczej nie będą takie oczywiste. Dalsze moje wybory, jeżeli chodzi o ciągniki. No bo mam takie akurat mam fajne przygotowane wybory pod ciągniczki. Co prawda jeszcze nie wiem, w jakiej kolejności to się pojawi, zależy jak szybko dojdziemy do tego etapu wymieniania następnego ciągnika, nie?
To akurat nie wiem jeszcze, jak to będzie wyglądało, no bo ten sezon pola i następny sezon raczej bym chciał pozbierać pod jakąś rozbudowę gospodarstwa. Tak trochę chociaż. A wtedy, jak już by było pozbierane pod tą rozbudowę gospodarstwa, bo muszę pole tam kupić, to wtedy po sprzedaży drzewa, bo na tym drzewie coś szczerze dużo zarobimy, to byśmy kupili sobie nowy kombajn, bo kombajn też mi się wydaje, że spodoba się wam. Może nie jest jakoś dużo większy od tego, co naszego bizonka, no ale to już jest bardziej komfort i w ogóle. Więc to... Dobra, kolejna beleczka. O, dobi. O, dobra, dobiło. Kolejna beleczka tutaj jest pięknie robiona. 4, 5, 6, szósta beleczka. Szósta belka, a mamy tutaj dopiero dwa przejazdy przejechane. Więc no. Trochę tych belek będzie. No ale to dobrze. Teraz w sumie krowy niedługo będą się cieliły, to zawsze będzie trochę więcej. Krowy będą się cieliły, no to będzie więcej. Świnki też trochę już zaczynają zjadać i potrzebować tego zapotrzebowania większego, dlatego no tak wydaje mi się, że już będzie więcej trzeba właśnie ogarniać i tych, i belek słomy, i belek siana. Kiszonka to tam wystarczająco jest kiszonki aktualnie. W sensie pod rozbudowę gospodarstwa ogólnie, widzowie, to nie zrozumcie mnie źle, ale aktualnie to według mnie oborę postawić. To by był według mnie obora na krówki, druga. To by było najlepsze. To bym mógł zrobić.
No ale zobaczymy jeszcze, jak to będzie wyglądało. No jeszcze trochę czasu to nam pewnie zajmie. No bo zależy, jaka będzie oglądalność tutaj seryjki, bo może być tak, że już sobie wymienię kilka komponentów w komputerze i zaczniemy już nagrywać 25, tak trochę bardziej. Trochę bardziej zaczniemy nagrywać 25, może jakąś inną serię, ale od żula do króla dalej będzie się ciągło tutaj w FS-ie 22. Nie wiem, zobaczymy. Zobaczymy. Pożyjemy, zobaczymy. Najważniejsze to jest, żeby nagrywać cały czas regularnie. To nam te subiki będą szły. W sumie wyświetlenia też będą szły. Tak w miarę. No. No i chyba nie zdążymy sobie całych wszystkich pól sprasować. Zostanie nam jedno. Bo jest 20 minuta odcineczka. A my tutaj robimy ostatni przejazd na tym polu. Znowu i tylko dwa pola żeśmy zrobili. Kurde. Tak to wygląda. Dobra, włącz. Żeby miała obroty. Piękna nasza 40. Dobra. No i git. Robimy ostatni przejazd. Może trochę ten dłuższy odcineczek zrobimy, no ale wątpię, żeby nam się udało tamto pole też sprasować. Nie, nie będziemy robić tego dłuższego odcinka, to sobie zrobię poza odcinkiem. Poza odcinkiem już sobie to porobię, żeby na spokojnie ogarnąć. Żeby już to było ogarnięte. Więc dojedziemy sobie do końca, pomiędzy te trzy belki staniemy i sobie odcineczek zakończymy. Takim fajnym kadrem. Tak mi się wydaje, że będzie git. No tutaj będzie połowa prasy jeszcze. Ten tak.
No już. No a jeżeli chodzi o teksturę w ogóle słomy, to czy ona się zmienia? Belek? Nie. Według mnie się tekstura belek raczej nie zmienia, ale to nie wiem. Może być, że się zmienia, ja po prostu nie ogarniam. Bo wiem, że kostek na pewno się zmienia. Dobra, weźmy się tak, może ustańmy. Dobra, już gdzieś z tą belką drogą. No, więc to by było na tyle. Widzimy się w następnym odcinku. Na razie. Cześć!